Namaste, drodzy poszukiwacze prawdy i duchowej mądrości. Dziś pragnę podzielić się z wami naukami dotyczącymi czterech szlachetnych prawd. Pierwsza szlachetna prawda głosi, że życie jest cierpieniem. Zanim odrzucicie tę myśl, zastanówcie się nad naturą waszego egzystencjalnego doświadczenia. Cierpienie manifestuje się w różnych formach, od fizycznego bólu po psychiczne niepokoje. Jednak to także narodziny, starzenie się i śmierć, a także zmienne i nietrwałe zjawiska, które nazywacie przyjemnościami. To właśnie brak zrozumienia ulotności i zmienności sprawia, że cierpienie staje się nieuniknioną częścią waszego życia. Druga szlachetna prawda wskazuje, że przyczyną cierpienia jest pochodzenie pragnień. Wasze pragnienia, przywiązanie do rzeczy materialnych, uznania, przyjemności i unikania nieprzyjemności są źródłem nieustannego niepokoju. Pęd do zaspokojenia pragnień rodzi niekończące się cykle pożądania i zniechęcenia. Zrozumienie, że pragnienia te są uwarunkowane i ulegają zmianie, pozwala odczuć głębokie wewnętrzne uwolnienie. Przechodząc do trzeciej szlachetnej prawdy, odkrywacie, że istnieje możliwość uwolnienia się od cierpienia. To prawda, że cierpienie jest nieodłączną częścią ludzkiego doświadczenia, ale klucz do wyzwolenia tkwi w zrozumieniu jego przyczyn i zaniechaniu przywiązania do przelotnych i ulotnych zjawisk. Czwarta szlachetna prawda to ścieżka, która prowadzi do uwolnienia od cierpienia, a jest nią ścieżka ośmioraka. Ta droga nie jest tylko zestawem etycznych zasad, ale kompleksowym systemem praktyk, które przekształcają umysł i serce. 8 aspektów ścieżki to prawidłowe spostrzeganie, prawidłowe rozmyślanie, prawidłowe mówienie, prawidłowe działanie, prawidłowe życie, prawidłowe usiłowanie, prawidłowe uważanie oraz prawidłowe skupienie. Praktyka tych aspektów prowadzi do harmonii z samym sobą i otaczającym światem.